No dzień dobry. Y, Dzisiaj to byłby taki szybki film, tak, pierwszy raz film na moim kanale, znaczy taki zamiast piosenki, piosenek. Ym, Dwie rzeczy po prostu chciałbym. Yy, z... Tak, najpierw kanał Maniacy. Jeśli są jacyś starsi widzowie, którzy pamiętają, gdzie ja i Grucha i taki jeszcze pan Redys, którego tutaj widać, ym, nagrywaliśmy razem na kanale Spokoziomy jakieś fajne vlogi, nawet po prostu fajne były tam filmy. Yy, niestety spróbowaliśmy odpalić live'a i nam usunęli kanał. Chcieliśmy od razu później y, za założyć nowy kanał i na nim nagrywać to samo co na Spokoziomach. No ale nie wyszło trochę, bo zaczął być ten coronavirus i tak dalej. Ale założyliśmy kanał Maniacy i jak widzicie, jest tylko jeden reupload ze Spokoziomów sześć miesięcy temu. Ten kanał został założony krótko po zbanowaniu Spokoziomów. Jak widzicie, od dwudziestego drugiego stycznia. Więc zapraszam was do tego kanału, bo teraz właśnie jak tworzył go Grucha, ale później zapomniał hasła, więc nie reuploadował, nie, nie, nie zaczęliśmy na niego nagrywać, bo tylko on miał dostęp, ale zapomniał hasła, ale na, na szczęście wczoraj się udało założyć nowe hasło. W tym momencie na razie na telefonie mam dostęp do tego konta, później się na komputerze zaloguję, więc już Maniacy wracają do żywych. Będ-, spróbujemy nagrywać takie same rzeczy jak na Spokoziomach, czyli jakieś vlogi i tak dalej, gdzie na pewno będzie widać nasze, nasze twarze. Więc zapraszam do sub-, y, na ten kanał. Y, link będzie w opisie. No i będziemy tu nagrywać ja, Grucha i Redys. Redys może trochę rzadziej, ale będziemy. I nie, że każda jedna osoba będzie osobno nag-, nagrywać jakieś filmy, chociaż raczej takie się będą pojawiały, ale będziemy się starali nagrywać chociaż nawet w dwójkę, żeby, żeby nie były filmy, gdzie tylko jedna osoba będzie. To będzie taki nasz wspólny kanał. Jak powiedziałem, będzie w opisie ten kanał. A druga rzecz co do Błaża Commentary. To jest taka osoba, którą poznałem niedawno. Mógł, kto jest na live'ach, to wie, o kogo chodzi. Ym, tylko że niestety on, znaczy on miał kanał, gdzie miał ponad pięćdziesiąt subskrypcji, ale tam on próbował chyba odpalić live'a z kamerką i niestety też mu usunęli kanał. Więc założył nowy. Jeszcze nie jest dokładnie, jakby on jeszcze jakby nie ruszył do nagrywania. Po prostu z jakieś, nie wiem, jakieś inne filmy są już na tym kanale. To jest jak ogólnie właśnie, y, nowy kanał, na którym będzie teraz na ten wrzucał, przynajmniej mam taką nadzieję. Więc spróbujemy chociaż, y, nie wiem, y, pomóc mu odzyskać chociaż trochę subskrypcji.
Yy, więc no, o to, o to mi chodziło. Też, też do tego kanału będzie, też link do tego kanału będzie w opisie. Więc to wszystko, ale najbardziej wchodźcie na Maniacy. Bo to jest na, najważniejsze dla mnie, bo my będziemy na tym nagrywać filmy, o, że zamiast Grucha Commentary i zamiast ja swoich live'ów będziemy w końcu jakieś, nie wiem, razem jakieś lepsze filmy nagrywać. I też możecie pisać w komentarzach, jakie to mają być filmy, bo może się uda jeszcze wrzucić jakieś reuploady ze Spokoziomów, bo nadal chyba Grucha powinien mieć je na dysku swoim. Więc ym, może się uda jeszcze wrzucić reuploady, ale na pewno będziemy jeszcze filmy jakieś nagrywać tutaj razem. Więc jeszcze raz mówię, wbijajcie na Maniacy, subskrybujcie tak samo na kanał Błaża Commentary. Więc to wszystko, co chciałem powiedzieć. Ym, no. No i do widzenia i po prostu do zobaczenia na następnym live'ie. I jeśli ktoś jeszcze nie widział moj, mojego rapu o Windowsie X P, to też zapraszam wejść, wejść na mój kanał i zobaczyć mój, mój rap i oczywiście zostawić łapkę w górę, bo na live'ach tego nie mówię, bo na live'ach są tylko osoby, które już to zostawiły, więc zostawcie może łapkę nie do końca, może lepiej subskrypcję, żebyście wiedzieli o moich live'ach i czasami odcinkach, chociaż za niedługo nic nie mówię, ale może jakieś gameplaye się pojawią, ale nic nie mówię na razie. Więc to wszystko. Dziękuję za oglądanie i widzimy się na live'ach innych. Bądźcie na live'ach, bo są tylko moi znajomi, a więcej osób potrzebuje. Więc do widzenia i do zobaczenia na live'ach.